Kasiu, ty przez chwilę pracowałaś też jako stylistka. Czy masz jakieś takie wspomnienie, które ci najbardziej zapadło w pamięć z tamtego okresu?
Wiesz co, to jest tak, że ja miałam tak, że ja prowadziłam program, który był o modzie. Ja nie do końca byłam w roli stylistki, w sensie ja robiłam tam stylizację, natomiast ja cały czas nie uważam, że byłam w roli stylistki. To jest tak, że to był po prostu przepiękny program, w którym ubierałam kobiety i dobierałyśmy styl wspólnie do tego, kim one były. Więc to jest trochę tak, jak byłam kiedyś architektem i projektując mieszkania, tworzyłam dla ludzi domy, więc mam wrażenie, że tutaj było dokładnie to samo.
Czy masz jakieś szczególne wspomnienie z tamtego okresu?
Wydaje mi się, że wspomnienie dotyczy mnie samej, że ja jeszcze byłam w ogóle w takim bardzo mocnym procesie szukania siebie, bo w ogóle ta moja cała historia tego stylu, kim ja jestem dzisiaj, to jest historia o tym, żeby znaleźć odwagę, żeby być sobą, żeby nawet jeżeli ktoś ci pokazuje palcem, mówi, wyglądasz inaczej, żeby nadal iść w tej swojej prawdzie i nie bać się tego. Bo ja kiedyś ubierałam się zupełnie spodnie, czarno, architekt, minimalistycznie, a w pewnym momencie powiedziałam, nie, to jest nie moje.
Mhm.
Więc myślę, że historia, którą pamiętam z tamtych czasów, to jest historia przemiany i transformacji i pokoleni, tak jak robiłyśmy ten program, przymierzania kolejnych rzeczy i sprawdzania, na ile coś jest moje.